Podamy stek z rekina i tutaj przymierzamy się jeszcze, żeby podać stek z aligatora.
Nareszcie wraz z nową wiosenną kartą dań palmiarni doczekaliśmy się w Zielonej Górze propozycji na miarę światowych trendów.
Mamy rekiny słodkowodne, mamy wspaniałe sumy czerwonopłetwy, mamy także piranie. Chcemy, żeby nasi goście przyszli, żeby taką rybę sobie wybrali. Kucharz przyjdzie, wyłowi tą rybę na bieżąco, usmaży czy ugotuje.
Kuchnia palmiarni ze względu na rozmiary tych egzemplarzy musiała sprowadzić z Azji specjalistyczny sprzęt.
Mamy zakupiony specjalny durszlak, właśnie taki większy do połowu ryb, jeżeli klient po prostu by sobie zażyczył jakąś większą rybkę. Także jest też taka możliwość.
Na ten powiew egzotyki z kuchni reagujemy jeszcze z pewną taką nieśmiałością.
Czy ma Pani apetyt na taką egzotykę?
Na egzotykę nie, nie, nie.
Dlaczego?
No nie próbowałam nigdy tego.
To może warto by było spróbować.
No może kiedyś.
Nigdy egzotycznych ryb nie jadłam.
A kusi?
A raczej nie.
Acz zdarzają się już odważniejsi klienci, którzy doceniają tę kulinarną ekstrawagancję.
Mógłby pan ewentualnie któregoś mi polecić i przyrządzić?
Proszę bardzo sobie wybrać, proszę bardzo sobie wybrać.
Aha, to ja bym poprosiła tego dużego.
O, świetny wybór.
Tak. Ja bardzo lubię takie egzotyczne jedzonka, w ogóle galaretki, sałatki z owoców morza, no też bardzo, tak, ale jeszcze takich rzeczy to nie jadałam.
Do 20 minut i będzie gotowe.
Aha, super. No to ja.
Chce pani się z nim pożegnać?
Choć do polskiego schabowego im daleko, to można z nich wyczarować prawdziwą ucztę dla naszych kubków smakowych.
Naszą specjalnością na dzisiaj są na pewno żółwie, które podajemy pod serową pelerynką z dodatkiem świeżych warzyw.
Słowem kluczem jest tu właśnie świeżość.
Ryby będą naprawdę na bieżąco dowożone do palmiarni. Codziennie będzie nowy sort, więc zapraszamy, na pewno będą ryby świeżutkie. Tego sumika, jak on teraz o.
Świeża oferta palmiarni jest już w zasięgu ręki, a raczej widelca.